Cześć, ja jestem Paweł, a wy jesteście na kanale Rodzinka na Biegunach. Dzisiaj chciałbym wam co nieco opowiedzieć o takim temacie, który wydaje mi się dla wszystkich partnerów osób chorujących na chorobę afektywną dwubiegunową jest bardzo dobrze znany. To znaczy, co taki właśnie partner woli u chorego, manię czy depresję. I odpowiedź w zasadzie jest prosta, ani to, ani to, no bo jedno i drugie jest stanem chorobowym. Ale to już zaspoileruję w zasadzie i na napięcie spadnie w dół, że chyba każdy się zgodzi, że wolimy, kiedy nasz bliski jest w stanie depresji. Oczywiście mając do wyboru tylko te dwa stany. No i teraz dlaczego? No, dla osoby chorej jest zapewne na odwrót. Kiedy jest w stanie manii, no to po prostu świat należy do niej. No, jest po prostu wszystko, wszystko wychodzi, są same świetne pomysły i tak dalej. No my to widzimy troszeczkę z innej strony i jakby my widzimy świat takim, jaki jest, a nie tak, jak widzi to osoba chora, czyli widzi po prostu ten świat zaburzony. Osoba chora widzi go w taki sposób, że wszystko to, co pomyśli, to, co zrobi, to jest super, to jest ekstra, to trzeba zrobić teraz, już, już, raz, dwa. I w zasadzie non-stop tego czasu jest za mało, szkoda tego czasu, po prostu trzeba działać, trzeba robić, trzeba się zapisać na studia, trzeba wziąć kredyt, no bo mam świetny pomysł, nagle zaczyna nam się podobać jakiś bardzo drogi samochód i tak dalej, więc trzeba go kupić. Osoby takie zakochują się po prostu na zabój w innych, pozostawiają swoich partnerów i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście to jest ich perspektywa. My to widzimy całkowicie inaczej. My widzimy, że ta osoba jest chora i że po prostu odleciała i my będziemy musieli potem po tej osobie sprzątać. Więc jak my to widzimy? My, tak powiedziałem, patrzymy na to z perspektywy osoby zdrowej, widzimy ten świat takim, jakim on jest. A więc jeżeli ktoś po prostu chce wziąć kredyt, no bo ma świetny pomysł, no to my wiemy, że to nie wypali, albo prawdopodobnie, że to nie wypali, bo oczywiście zdarzają się jakieś sytuacje takie, że w tym szaleństwie po prostu jest jakiś tam procent, że coś wyjdzie. No ale generalnie mamy świadomość tego, że to nie jest nic dobrego.
Podczas manii, tak jak powiedziałem, bardzo często zdarzają się jakieś takie sytuacje, kiedy chory po prostu no, stwierdza, że ten związek długoletni to jednak nie jest to i on po prostu potrzebuje czegoś świeżego. No i my jako partnerzy po prostu cierpimy na tym. No bo my się staramy, my pomagamy tej osobie, w szczególności podczas depresji, kiedy jest nie do życia. Jak to się mówi, trzeba wszystko przynieść pod nos, podnieść, zanieść do toalety czasem, pomóc się umyć i tak dalej, przygotować jedzenie, zrobić praktycznie wszystko za tą osobę, a potem nagle słyszymy, że my to jednak jesteśmy do kitu tacy nudni i w ogóle i oni potrzebują kogoś innego. To jest z perspektywy osoby tej zdrowej, jest to bardzo bolesne, nawet jeżeli my wiemy, że to jest choroba. I mi się wydaje, tu jest największy problem w zrozumieniu choroby, bo jeżeli ktoś leży i jest nieprzytomny i praktycznie nie jest w stanie się zwlec z łóżka, no to okej, wciąż w Polsce są ludzie, którzy twierdzą, że to nie jest choroba, tylko to jest lenistwo, no ale okej, odkładamy te osoby na bok. Generalnie wtedy widać, że coś jest nie tak z chorym. Jeżeli on po prostu szaleje i zachowuje się irracjonalnie, to dla osób, które nie znają tej osoby tak dobrze, no to to jest po prostu dusza towarzystwa i jakby on też, taka osoba chora czerpie energię ze środowiska, bo uzyskuje poparcie, jakby no, jest jakby jeszcze tak podbudowany tym, że po prostu podoba się no, po prostu ludziom wokół. A my ci, którzy go znamy i którzy po prostu, którym zależy na dobru tej osoby, no to my się staramy po prostu jakby troszeczkę tak go no, ustatkować. No, najlepszym pomysłem wydaje mi się jest takie tonowanie nastrojów, to znaczy nie na zasadzie, że nie, głupio gadasz, masz głupi pomysł, bo wtedy taka osoba no, absolutnie nas nie słucha. W ogóle podczas manii bardzo ciężko, żeby ktoś nas wysłuchał, ale wydaje mi się, że jedyną taką metodą jest to, aby po prostu powiedzieć, nie wiem, no okej, wiesz co, nawet dobry pomysł, ale wiesz co, trzeba się jeszcze nad tym zastanowić, może porozmawiamy o tym na spokojnie jutro, bo dzisiaj wiesz, dużo roboty i tak dalej. I po prostu jakby nie pokazywać choremu, że gada od rzeczy, tylko jakby stanąć po jego stronie jakby, ale próbując go troszeczkę jakby tak zwolnić, nie? Bo ten stan oczywiście minie. To też potem zależy, jak to wygląda u chorego, jak te stany długo trwają. No na przykład w naszym przypadku Było tak, że Ela raczej jakby te nastroje schodziły w stronę depresji, więc manie zdarzały się rzadko, trwały gdzieś, nie wiem, ciężko mi teraz powiedzieć, ale no miesiąc, kilka tygodni, coś koło tego. Może 2 miesiące, nie pamiętam. Ostatnia taka gruba mania to była już dobre kilka lat temu, więc dzięki Bogu na razie nie mamy z tym problemu. No i dlatego mania jest po prostu dla nas taka ciężka, bo my jakby nie mamy partnera w tym momencie, bo on i tak nie jest w stanie zrobić tego, co byśmy chcieli, żeby zrobił, tak, w sensie pomóc w domu, chociaż też jeszcze z drugiej strony, no, zdarza się tak, że po prostu chory wysprząta cały dom, tak, że no, jakiś tam bonus jest, można powiedzieć, no ale generalnie co z tego bonusu, skoro gdzieś tam po prostu zniszczenia są tak potężne, że potem no, jest grubo. Dla tych, którzy nie doświadczyli, powiedzmy, manii u swojego partnera, albo nie było tej manii jeszcze takiej mocnej, no to powiem tylko tyle, że jakby wydawanie pieniędzy, uciekanie w używki typu alkohol, narkotyki, zdrady, to jest coś, co jest na porządku dziennym i to jest chyba najtrudniejsze dla partnera, bo to są takie rzeczy, które po prostu trudne są do naprawienia. Jeżeli macie jakieś oszczędności i nagle po prostu tych oszczędności nie ma, no to wiadomo, tak? To jeszcze jest mały pikuś, ale gorzej jak macie pieniądze, jak to się mówi, od 10 do 10, czy tam od 1 do 1 i nagle okazuje się, że pojawia się kredyt, nie wiem, na jakąś sumę po prostu astronomiczną i trzeba spłacać z wypłaty i ciężko się robi, no to wtedy jest problem. No jeżeli po prostu nasza ukochana osoba, z którą jesteśmy tyle lat, nagle twierdzi, że jesteśmy niewystarczający i gdzieś tam po prostu, no, po prostu idzie w tango, tak? No to po prostu serce krwawi i ciężko sobie w tym momencie wytłumaczyć, że to jest choroba. Tak? To nie jest takie łatwe.
Trudno po prostu przyjąć to do wiadomości, że osoba, którą kochasz, która jest z tobą tyle lat, nagle cię zdradza i powiedzieć, o okej, to taki objaw jak katar przy grypie. Nie? To już nie jest takie łatwe. I to jest coś, co ciężko, nawet jeżeli da się to jakoś, że tak powiem, może nie naprawić, ale jakby to powiedzieć, <clears throat> jeżeli po prostu sytuacja się wydarzyła, mania zeszła i jest już w miarę normalnie, wyjaśniliście sobie wszystko, jest wszystko okej, i jakby no, żyjecie dalej, to gdzieś tam w głębi serca cały czas masz tę świadomość. Z depresją jest inaczej, bo okej, to też wymaga od nas bardzo dużego zaangażowania, no bo jakby wygląda to tak, jakbyśmy mieszkali sami, ale jeszcze musieli robić coś dla kogoś, tak? Więc generalnie nie ma wsparcia od osoby chorej. Druga rzecz jest taka, że my musimy jeszcze dać te wsparcie właśnie choremu. Czyli to jest tak, jakby ktoś miał po prostu jeszcze jedno dziecko, tak? Więc po prostu ciężko jakoś tam funkcjonować nawet momentami, ale jest to no, łatwiejsze wbrew pozorom niż to, gdy po prostu chorego wybija w górę. Przede wszystkim depresja jest dużo bardziej kontrolowalna, tak bym to powiedział. Łatwiej się kontroluje chorego, kiedy on jest w takim niskim stanie. W sensie kontroluje w takim sensie pozytywnym, można powiedzieć. Nie chodzi o to, żeby go kontrolować i jakby manipulować nim. Chodzi o to po prostu, żeby panować nad tym, o może tak. I jakby właśnie, przynajmniej z mojej perspektywy, depresja jest takim stanem, który jeżeli mam wybierać, to wolę depresję niż manię. I myślę, że 90% partnerów hadowców się podpisze pod tym. No i jakby też zapraszam Was do tego, abyście się podzielili swoimi historiami, co jest dla Was jakby korzystniejsze albo mniej niekorzystne, chyba tak by trzeba było powiedzieć. No i dajcie znać, co o tym sądzicie. A Wy, moi drodzy hadowcy, też dajcie znać, jak Wy to widzicie. Dla Was oczywiście, rozumiem, mania jest przyjemniejsza niż depresja. Nie mówię tu o stanach tych takich bardziej pośrednich, czyli tam powiedzmy jakaś hipomania czy lekka depresja. Mówimy o tych ekstremach.
które oczywiście zdarzają się najczęściej wtedy, kiedy nie bierzemy leków. No ale albo leki są po prostu źle dobrane. Ale koniecznie dajcie znać, jak to u Was wygląda. A ja się z Wami już żegnam. Trzymajcie się, do następnego razu. Hej.